Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony MasterRafalPL i witam was w kolejnym filmiku z V R-ki. Dzisiaj gramy sobie Shooty Fruity. Jak to się nazywa? Chyba tak. I jestem sprzedawcą w sklepie, o dziwo nie Biedronce. I mam obsługiwać klientów i strzelać do atakujących mnie owoców. Jak brzmi to głupio, tak fajnie się gra. Na razie odblokowałem sobie to, że mogę kupić sobie nową broń, czyli granat.
Please note, buttons with question marks are there to help new employees with staff room equipment.
Spierdzielaj mi z tym, nara.
Press them at any time to receive more detailed instructions.
Poprzednia mi jest numerek sto, sto dwadzieścia osiem.
That code is not right. Try again.
sto dwadzieścia, sto dwadzieścia osiem. Okej. A, i mam granata.
You bought a new weapon.
Teraz mogę podejść tu.
Try it out in the locker. Then take it to the store to show the fruit that they're messing with the wrong minimum wage warrior.
Wziąć pierwszą, pierwszą misję, załadować i załadować granaty.
Test out your weapons, then when ready, press the button to start your shift.
O! I teraz mogę je przetestować.
Loadout changed.
Jest tu gdzieś granat?
Let's go to the range and practice shooting.
Halo? Gdzie jest mikrofon, żebym znowu nie pieprznął, bo przed chwilą tak przypieprzyłem. Tu jest gdzieś, dobra. Może mnie słyszycie do dupy, ale... Aha! Koink! Łap! Przyjebałem w mikro, w ten w ekran, który mam na łebie.
Grenades are real powerful, but only if you actually hit something.
Dobra, takie jedna rzecz. Yy, uwaga dla tych, którzy mają problemy z atakami padaczki, bo ta gra niestety, ale może coś takiego wywołać to w bardzo dużym stopniu, bo błyskanie z tych broni jest dość ostre, a szczególnie kiedy przyjdą większe kalibry, więc e, dla osób, które mają problem z padaczką, lepiej radzę ominąć ten tytuł.
Management will be inspecting at sixteen hundred hours. Please do not damage the store. Did you miss with a grenade?
Dobra, jedziemy jeszcze raz. Typowa robota codzienna, szczególnie w niedzielę, nie? Handlową albo w sobotę handlową, przed niedzielą niehandlową, to będzie żart. Dobra, mamy, to jest moje dzieło sztuki, w którym będę teraz kroił. Toż tu start. Ja lecą produkty nabiał.
Welcome to the store. At Super Mega Mart, you get your groceries with a grin.
Bomba!
Employees, please scan all goods and remember to shoot fruit on site.
Broń! Panie Stasiu! Pasuje to zobaczyć, czy to działa jeszcze.
Please use the Megamart guns against any rogue fruit.
Ej!
Scan more items to unlock more powerful hardware.
No i za to będę grosz winny. Żebyś się nie zdziwił.
Available weapons are displayed on the Gunzomatic console.
Dobra, mam w tym samym momencie i przytaczać, kurczę, produkty przez ten, przez e, skaner i mam się bronić przed tymi downami, co idą tam.
The fruit is revolting. Get ready for a big invasion.
Na mój plus mam wskaźnik laserowy, gdzie mam strzelać.
Janitor, janitor to the shop floor.
Jak trafię, to jest wszystko ok. Dobra, lody? Co to jest? Masz bananas. Bitch.
You didn't hit.
Bam, bitch.
Boom, another fruit down.
Huh. Najlepszy sposób na przeładowanie broni? Wyrzuć weź nową.
Troszkę przycina ta gra, nie wiem dlaczego. I tak. E... Pierwsze.
Good kill.
Nowe bronie odblokowują mi się tutaj. Na razie jestem w połowie shotguna.
Please try not to damage the store.
Coś jak Niemiec.
It may look cheap, but it's more than you can afford.
A! Szajsa! Możesz zginąć?
Eye test required at checkout six, please.
Dobra, jedziemy dalej nawet. Następne produkty. Szybko, szybko. O, to jest fajne, bo to mi daje nie, nieskończoną akcję celowania.
Now we're talking.
Mogę strzelać ile chcę i mi się broń nie zepsuje.
Conserve ammunition by actually hitting the fruit.
A gówno, zepsuje mi się. Dobra, następny.
Awesome shooting.
Następne.
We are hitting our targets today.
O, shit! Fu, było blisko.
Look to the air vents. The fruit are coming.
Wypadł mi stąd. Bam, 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 bitch.
Stop shooting the groceries.
O, jak sprytny.
You trying to impress someone? Try hitting them.
Uh, uh, motherfucker. John Wick.
Are you even trying to shoot fruit? Stop shooting your workstation.
Następny, następny, następny. Dawać następny. No, końcu, końcówka zmiany. Słyszę, że już muzyka zaczęła napierdzielać ostrzej. Dawaj mi to, papier toaletowy, ktoś się zesrał dzisiaj.
Store will... Bullseye. Uh, fruit's eye, whatever.
He? Coś jeszcze?
Please try not to damage the store. It may look cheap, but it's more than you can afford.
O, no, dawać, dawać, dawać. I wygrałem. A jeszcze porozpieprzać, kurczę, baloniki.
And we are now closed.
Czy mam wszystkie te? Nie, nie zrobiłem tego.
That was not a bad day, but it wasn't great either.
Co to jest? To jest shooting range.
You're shooting your own station, moron.
Nie wiem, czy to nie jest trafianie, no ale dobra. Idziemy na następnej misji. Darny. Się łeb grzeje w tym V R, tej V R-ce.
It's your lucky day. New vacancies are now available in all areas of the store.
Shut the fuck up. Idziemy po drugą misję. Bam!
Please check the locker for details.
Bawmy się może, że shotgun będzie jako trzeci.
Test out your weapons, then when ready.
Granaty jako drugie. Jedziemy. Dawaj misję, dawaj, dawaj, dawaj. Ja chcę więcej. Więcej soku. Mam trzydzieści groszy, żeby zrobić, sześć tysięcy juice, żeby wykonać i trzy Apples White Power na Active. Na moim głównym komputerze, którym gram, bo teraz gram na komputerze brata, zrobiłem prawie wszystkie te, całą tą grę przeszedłem i jest naprawdę bardzo, ale to bardzo atrakcyjna, jak to mogę powiedzieć.
We are here to put the mega in Super Mega Mart. Please scan and pack the groceries for our valued customers.
Mleko! Nie rzucać, bo się rozsypie. Mleko się rozsypie na pewno. Co to jest? Adams, nara. Będę grosik winny, rozumiesz? Lody, X X L, żeby dupa rosła.
The fruit is revolting. Get ready for a big invasion.
Nara. O, to było porządnie.
There is more than one way to skin a fruit.
Co to jest? Long shot. Dick shot. Nara. Dobra, wezmę sobie nowo. Jak dajecie, to darmo. Fajnie. Dają za darmo, to bierz. O, jakie lody. Czyj system? Coś mi tu ciapie.
The Pouring out of the air vents.
O, tu zaraz zaskoczy. Haha! Kto był lepszy?
You got it. Nice shooting. That's what I call efficiency.
O, to będzie ciężko trafić.
Great shooting.
Nie tą bronią. A, trafiłem zasrańcu.
Nice long shot.
Bam, bam, pysz. Następny, następny. Może frytki do tego. Coś rozbiłem. Przestań skakać.
It usually works best if you shoot guns,
Pa, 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 pararam, pam, pam, pam. O, masz, bierz pan. O, masz, bierz pan, to sobie przytrzymam za chwilę. Lecą, skurwysyny!
Just powered up. Good shooting, checkout six.
Panie Władku, trzeba umyć tam, bo się rozlało.
Keep shooting. Law of averages says you'll hit one soon.
Nie zrobiłem longshota. Lecą następne czerwone zasrańce. No. Jeden, drugi, trzeci.
Good long
Oje, dajcie mi granaty, chcę coś porozwalać. Ja, shit, mam to na ręce. O ty, motherfucker.
Sweet shooting.
Hu. Policja!
Look to the air vents. Coming.
By the way, to jest moje życie. Z czego rżysz? Dostałeś kulkę w ryj.
You got one. Employees are reminded not to shoot their own workstation.
O, bitch. I co? Kto tu jest panem teraz?
Any damage must be paid for.
Boink.
Do not damage your own workstation.
Wow. Bitch. Bitch. Coś jeszcze?
Eagle eyes. Great shot.
Fucking hell.
Please try not to damage the store.
Hej, co za srańcu. A, bitch.
Karma strikes again.
Oh, yeah. Suszereczka dla pani, dla jajka dla pana. Jak ma nie ma swoich, to bierz pan moje. Naprawdę, to jest tak, można się wczuć to w tej grze. Chociaż spieprzaj mi stąd, balon, spierdzielaj.
Today wasn't a disaster, but there's definite room for improvement.
Ej, złaź! Puść! Ręka mi się w balon wpieprzyła. O, wyszła. Skip. Zrobiłem tylko jedno, ale no, ciężko nie zrobić czegoś innego. To the station może miał nowe bronie, nie? Planuję, żeby zdobyć jedną konkretną spluwę, która do końca gry prawie mi cały czas towarzyszyła i jest bardzo, to bardzo dobra. Mam nadzieję, że kiedy nagrywam, mój dźwięk z mikrofonu jest wystarczający.
Congratulations, employee.
Not only have you survived another day, but a new job is now available.
O, to jest przerąbane, bo dostanę S M G za dwanaście tysięcy, mam dwadzieścia.
Check the locker for the new punch card.
A nie, podziękuję. Dobra, bierzemy trzecią misję.
The locker is where you pick your work shift and
BAM! I lecimy. Im szybciej więcej e, tych e, przedmiotów zeskanuję i wrzucę do koszyka, tym lepiej będę, lepsze broń dostanę od razu. Tak więc, nie mam rewolwera, niestety. O, jest noc. Nocna zmiana. Najlepsza, kurwa. Szczególnie w sobotę. Start.
welcome to the store. At Super Mega Mart, you get your groceries with a grin.
Welcome to the store. Rakieta, mleko, termos, spluwa, jakieś tosty, kaktus.
Employees, please scan all goods and remember to shoot fruit on sight.
Hmm? Ja nic nie poczułem nawet, ale lekko szczypie. Spluwa tu. Proszę i tam. Spluwa tu. O shit, co ty jesteś? Pomidor!
The fruit is revolting.
Od kiedy pomidor jest owocem?
Get ready for a big invasion.
Nie tak mnie uczono w szkołach. Pam, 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 pam. Ale mam zeza.
Fruit kill confirmed.
Masz pan, bo baw się w domu. No i tak można z tym, można iść, kurczę, po podwyżkę, nie?
To the air vents.
Idziesz.
The fruits are coming.
Panie Stasiu, pan Stasiu mówił, że pan dobrze podwyżki daje. Ja też bym chciał. Fucking hell. Przestań skakać.
That's one less fruit for the salad.
Aha! Point. W późniejszym czasie będę musiał szukać, gdzie te przedmioty mają kody kreskowe. To już jest chamstwo, a czy nie chamstwo, no prawdziwy świat.
Good kill.
Łup. Pi, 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 pi.
Nice. You are staying on top of the fruit infestation.
No, tak, tak, szybciej, szybciej. O, tego nie wiedziałem, że mogę. Poziomka, nie, pożyczka, poziomka, co to jest?
You got it from far away.
Haha! No to teraz się zacznie. No, I didn't see you there.
And
No, no i co skaczesz?
splat. Got it. Janitor. Janitor to the shop floor.
I to jest właśnie przerąbane w tej grze. Mogę tak to? Dobra, następne, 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 następne. Doładowanie!
Full power ahead.
Też tak myślę. Dawać szybciej, ja chcę zarabiać. Znaczy gówno zarabiam tak naprawdę, bo dostajesz po miesięcznej, kurczę, nie?
You should be a sniper.
Więc... E,
Nice shot.
mówiłeś coś?
That is an Fruit. It usually works best if you shoot guns, not throw them.
Cing. O, patrz jak skacze. No, już nie skacze, już, bo nie żyje. Kurwa, bardzo proszę. Za... O, to chciałem. Achtung! O! O! Bam! Bysz, między nogami, kurwa. Bierzemy to. Bam, ładujemy. I strzelamy do wszystkich, którzy się napatoczą. Coś jeszcze?
Try hitting them.
E, nie mogę. Mogę! O fuck! Nie wiedziałem, że mogę zębami wyciągnąć ten zawleczkę. O fuck! Grałem tą grę chyba z dobre parę godzin, dopiero teraz się o tym dowiaduję, że mogę zawleczkę zębami, kurwa, wziąć.
Who said an apple a day keeps the doctor away?
Mogę? Mogę! Masz tam łap. Haha! I co jest?
Not a bad day. I think you could do better though.
Bad day, coś zrobiłem? Nic nie zrobiłem. Ha, wyleją mnie z roboty i co mi zrobią? Mam bronię. <laughs> Nie wiem, czy to jest dobry motyw, żeby mówić coś takiego. Co mi zrobisz? Mam broń, kurwa. Widzisz tego Glocka?
It's your lucky day. New vacancies are now available in other areas of the store.
Dobra, muszę wrócić do tego i zrobić, e, zrobić te milestony, bo przez milestony odblokowuję nowe bronie.
Please check the logger for details.
A przez odblokowanie nowych broni ja mogę lepiej strzelać. To jest bardzo prosta zależność. Gdzie jest mikrofon? Tu jest mikrofon. Tu dotyka mikrofon. Przynajmniej nie będzie kikum w mikrofon. Dobra, co mam zrobić? Gimme, gimme, gimme. Eee, pięć fruits with shotgun and survive. Muszę nabić tyle kasy, żeby odblokować shotgun i zabić nim pięć tych. Dobra, startujemy. Będzie moja wisienka na torcie z tego, z tego, z tego, z tej misji.
Another day at the checkout. Scan the groceries and put them in the chute. Shoot any fruity fanatics that try and stop you.
Frutti, tutti, frutti, e!
Please use the Megamart guns against any rogue fruit.
A.
Scan more items to unlock more powerful hardware. Available weapons are displayed on the Gunzomatic console.
Dobra, bo wykorzystałem już dwa strzały. Więcej, więcej. Kaktus? Komu kaktus potrzebny w domu?
The fruit is revolting.
Kurwa.
Get ready for a big invasion.
Nie, Big Invasion, tam skacze, zanim dojdzie, to dojdzie chwilę. Zanim dojdzie, to dojdzie. A i co? Longshot nara.
You got it from far away.
Przeładowanie. Więcej, więcej, szybciej, więcej, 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 szybciej, więcej, więcej, szybciej. Bom, bom, bom. Bom, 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 bom. Bom, bom, bom.
That's one less fruit for the salad.
Następny, następny. Broń mi trzeba. Stasiu, podaj broń, dziękuję. Kurwa. Gin!
The fruit hunter strikes again.
Weź to nie chcę tego. Co to jest? Aha! Ho, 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 Champs-Élysées, kurwa.
Shooting groceries leads to unhappy Customers, please desist.
Skacz!
Clever shooting your own station.
Pięknie.
Hit the fruit.
Shotgun mi trzeba. Czas, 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 jeszcze minuta coś.
Full power ahead.
Ja się załaduję.
Try
A ten pistolet potrójnie strzela i się zjebał.
Awesome shooting. We are hitting our target today.
Fruity shooty, bitch!
Look to the air vents.
Shotgun mi trzeba.
The fruit are coming.
Nara, następne, następne, może... Następne! Dziękuję, chodźcie, kurwa. Jeden, dwa, trzy.
Janitor, janitor, floor. It usually works best if you shoot guns, not throw them.
Następny, jeszcze muszę dwóch i będę miał... A, jeszcze mam trzydzieści sekund luz. Cztery.
Nice long shot.
Pięć. Sześć. Co jest? A, bo survive jeszcze jest. Dobra, przeżyję to. Ta, ta, ta. Chciałem to zobaczyć, kurwa. Mogę być winny grosika?
The store will soon be closing.
Ksink, ksink. On nie był winny grosika.
You sure know how to shoot fruit.
Znaczy, on nie chciał dać grosika. Tak, mogę być winny grosika? Bitch.
Please try not.
Poink.
Now.
Jeszcze zabiłem go ostatnią sekundę.
And we are now closed.
I...
That was not a bad day, but it wasn't great either.
Yeah. Ostatnia gwiazdka. Potrzebne mi jest więcej gwiazdek. Więcej gwiazdek. Więcej gwiazdek. Jeszcze jak mi kurde kropla z potu spierdziela z nosa.
Congratulations, employee.
A! Jest! Je, jest rewolwer, to jest zarąbista broń.
Not only have you survived another day, but a new job is now available.
Je. No właśnie.
Check the locker for the new punch card.
sześć, dwa, sześć. sześć, dwa, sześć.
At the vending machine, spend your hard-earned juice to buy new weapons.
Okej. I teraz tak, bierzemy tutaj, wchodzimy, włączamy drugą misję.
If you want snacks, you're out of luck.
Putuink! Nara granat.
Test out your weapons, and when ready, press the button to start your shift.
Nara shotgun. Dobra, shotguna jeszcze bonus przydatny. Lecimy drugą misję teraz na wszystkie gwiazdki. I kill three apples with power up is active. trzydzieści groszy muszę przeczepać. No to bang, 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 bang będzie. Już widzę, mleko się ustawiło jako pierwsze. Start.
Welcome to the store. At Super Mega Mart, you get your groceries with a grin.
Tu, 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 tu. Nara. Nara.
Employees, please scan all goods and remember to shoot fruit on sight.
Nara. Nara. Mogłem tego usunąć. To jest gówno, nie pistolet. A włożyć pierwszego, żeby był ten. Będą mi auto automatycznie dawać. Nie pomyślałem.
The fruit is revolting. Get ready.
Tylko tyle potrafisz powiedzieć jako jabłko.
You got one.
Jabłko.
You missed.
Jak my? Patrz, jaka plama tam śmie śmieci. Jasiu, masz do posprzątania. Druga zmiana. No, więcej, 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 szybciej, więcej, szybciej.
They're pouring out of the air vents.
No i co? I trzeba było fikać.
Good kill.
Mi się przyda na później. Aha!
Awesome shooting.
Patrzcie na to!
You just can't miss.
U. <laughs> Tak, to jest bardzo fajne.
There is more than one way to skin a fruit.
Pam, pam, pam.
You just powered up. Good shot.
Good shot.
You earned your second challenge star here.
I dostałem ten.
It usually works best if you shoot guns, not throw them.
Następny, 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 następny. O kurwa, nie trafiłem. O kurwa.
Janitor, janitor to the shop floor.
Ten się przynajmniej nie...
Good shooting, checkout six.
Widzisz to? Już tego nie widzisz.
You got that seedy little sucker.
Ja mam karabin w ręce. To jest najbardziej przerąbane z tego względu, że shotgun zabija ich parę na raz. Karabin zabija paręnaście na raz, ale strasznie trzepie, kurczę, ekranem i
To the exit. The fruits are coming. Bullseye.
strasznie błyska. To się zdarzyły, debile. Bam, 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 bam.
But no cigar.
U!
Phew, that was a close call. It almost got you.
A! Shit, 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 shit.
Stop firing at your own. You completed the final challenge on this job.
Ej! Motherfucker. O, ja zrobiłem kolejną gwiazdkę, zajebiście.
Good long shot.
Boink, boink.
You didn't hit.
Boink. Boink, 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 boink.
The store will be closing soon.
Aha!
Employees are asked not to stampede towards the exit.
E, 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 e.
Boom, another fruit down.
I kto się śmieje? Oh.
Scan and pack the groceries.
Weźcie se za darmo. Weźcie mi te balony, nie chcę tych balonów. Spieprzaj z balonami, spierdzielę. Ale poleciał.
Some people have to work hard to achieve mediocrity.
I trzy gwiazdeczki, trzydzieści tysięcy na moim koncie.
For you, it comes naturally.
Zobaczymy, jaką broń dostanę teraz. Dobra, wezmę jeszcze czwartą, trzecią misję załączę.
These are now available in other areas of the store.
Nie, czwartą misję załączę.
Please check the locker for details.
Ale ty robisz wypad. Ty robisz wpad, ty robisz wpad.
Test out your weapons, then when ready, press the button to start your shift.
A granatę sobie też wezmę. Ostatnia misja na dzisiaj. Jeśli ktoś będzie chciał widzieć więcej tych gier, tych misji, to bardzo chętnie zapraszam do komentowania, subskrybowania. Ciekawe, ciekawe, czy to w ogóle coś daje, jak coś takiego ludziom mówisz. Bo ludzie nie są głupi na tyle, że kurczę, hmm, ciekawe ma filmiki, albo na przykład podobały mi się jego filmiki. Czy może jest coś, co mogę zrobić, kurde, żeby mieć go na oku cały czas?
Another day at the checkout.
O, mi gówno leci.
Scan the groceries and put them in the chute.
Chyba mi chcesz powiedzieć, że...
Shoot any fruity fanatics that try and stop you.
O, zasrańce. No to jestem bezbronny. Dosłownie jestem bezbronny. Chyba zdupiłem. Bo niebieskie, czerwone rzeczy się rozpią szybciej niż niebieskie. Ale nie ma sensu, bo ja jestem bezbronny, no nie mam ani nic.
Good work. You finished a
Dobra, jeszcze raz. Tak, chcę wyjść.
challenge.
Muszę jednak mieć taki pistolecik, bo on mi daje dużo. Niestety nie dam rady zrobić nic bez <laughs> amunicji, bez, bez czegokolwiek, nie mogę nic zrobić.
Well, I would say you could do a lot better, but I'm not sure that's true.
Nie mogę się bronić. Rozumiesz, kurwa, nie mogę się bronić. Shooty fruity.
Congratulations, employee.
Zamknij mordę.
Not only have you survived another day, but a new job is now available.
Zrobiłem skanosy osiem groszy jest.
Check the locker for the new punch card.
Nara. Toink.
Test out your weapons, then when ready.
Toink. Dobra. Jestem gotów. Dajcie, co tam macie. Bujam się z lewej na drugą, żeby nóg nie przeciążyć. Już tak czuję, że mi plecy, kurczę, od siedzenia na dupie bolą. O, i teraz mam broń, którą będą mi dawać. Dawaj, szybciej, szybciej, szybciej. Toink.
We are here to put the Mega in Super Mega Mart.
Co to jest?
Please scan and pack the groceries for our valued customers.
Jakieś gówno. To też se weź, to se weź. To se weź. Będę grosik winny, jak zwykle. Rozumiem, że się rozumiemy. Pokąk, pokąk, następne. O, ktoś ma kaktusa.
They're pouring out of the air vents.
Wszystko jest dildo, jeżeli, jeżeli jesteś...
The fruit is revolting.
<clears throat> Jeżeli jesteś odważna na tyle.
Get ready for a big invasion. Wow, you got it.
Aha!
You, that was a close call. It almost got you.
They almost got you, I but they didn't, motherfucker. Jaki fajny robot. Tu, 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 tu. I wyskoczył. Przydało mi się jeszcze to.
Employees are reminded not to shoot their own workstation.
Kurde, i mikrofon. Bam.
Any damage must be paid.
No jak ucieka.
That is an X-fruit.
Kurde.
Close, but no cigar.
Kurde. Czy mógłby przynieść mi ktoś ścierkę? Mi się zasrało tu wszystko.
Awesome shoot. Now we're talking.
Trójny strzał, bitch.
Employees are reminded that after-work shooting lessons are mandatory.
Ah, to lubię. Oj. Przeładuj.
It usually works best if you shoot guns, not throw them.
Kurde, nie idzie mi to.
Try hitting them.
Coś mi nie idzie dzisiaj strzelanie. W ogóle mi... Jakiemukolwiek Polakowi, gdy dasz broń do, do rąk, powie, że no kurwa, ja to wiem, co z tym robić, kurwa. Rysiu padł. Mietek. Z Zbyszek, ale Zbyszka nikt nie lubił, więc jesteśmy luz.
This is an employee announcement. Only half the day is remaining.
Pa jak biegną!
Janitor, janitor to the shop floor.
Pa jak umierają! Umarły! Ale mnie teraz... A, tu mnie kurde po oczach leci, kurde kropla potu. Niestety, ale w jarce w łeb się tak szybko poci, że...
Instant smoothie.
Smoothie! Łeb się poci, kurde, teraz czuję, jak mi tutaj popierdala taka... Uff.
Full power ahead. Please try not to damage the store. It may look cheap, but it's more than you can afford.
O kurwa!
Talk about eagle eyes. Great shot.
No, kici, kici! Hopla, hopla, hop, hop! Wiecie, jak się nabija w ka na kasę kas ten? I kurwa nie wiesz, ile zapłaciłeś. Raz, dwa, trzy, cztery.
Nice shot.
Jak nie sprawdzisz w domu, kurczę, tego, yy, no.
You trying to impress someone?
O, dostałem. Jak nie sprawdzisz w domu tego, yy, paragonu, to później nie wiesz, że kurczę zapłaciłeś za pięć osób tak naprawdę, kurwa, a kupiłeś tylko jedną rzecz.
Janitor. Janitor to the shop floor.
Point. Dobra, oni mają.
You should be a sniper. Nice shot.
Oj, shit! A zanim oni dojdą, to ja przeskanuję to wszystko.
The store will soon be closing.
U! Bam! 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 Bam!
Please conserve ammunition by actually hitting the fruit.
Bam!
You got your second challenge on this job. Great work.
Fuck! Weź wyjść.
Management will be inspecting at sixteen.
Zajebiście, dzięki. O, nie zdążyliście, kurde, jak mi przykro. Teraz zginą przez was niewinne balony.
You keep working like that, and the sky is the limit. Well, assistant manager is the limit, more likely.
O, zdobyłem trzy gwiazdki. Zarąbiście. Bardzo fajnie. Back to the station. I to będzie na tyle chyba na dzisiejszy dzień. Jeżeli to się dobrze nagrało. Co mam nadzieję. Tak więc zobaczmy, zobaczmy, co mogę kupić.
It's your lucky day. New vacancies are now available in other areas of the store.
Jest, ten gnat jest bardzo fajny. Jest ten karabin, o którym mówiłem, też jest przerąbany.
Please check the locker for details.
Mam dziewięćdziesiąt tysięcy, mam czterdzieści. Kurde, wiadomo, że tam.
At the vending machine, spend your hard-earned juice to buy new weapons.
osiem, trzy, cztery. osiem, trzy, cztery.
If you want snacks, you're out of luck.
Fuck!
You bought a new weapon.
No czterdzieści tysięcy.
Try it out in the locker. Then take it to the store to show the fruit that they're messing with the wrong minimum wage warrior.
Nie. osiem, jeden, dziewięć. I teraz wam pokażę, o co mi chodziło. Ten, kto z was, dobra, na przykład to.
The locker is where you pick your work shift and Test fire weapons for the day ahead.
Ten, kto z Was ma e, ataki padaczki, odwróćcie teraz wrogo, będziemy bardzo, ale to bardzo tutaj błyskać.
You can even come here to squeeze off a few frustration rounds.
Wezmę, założę ten i ten karabin.
Loadout changed.
I teraz patrzcie. Ten karabin jest możliwie tak samo szybko dostępny jak ten poprzedni pistoletek, kurczę, typu e, Mausera, czy jakoś tak, niemieckiego.
Here at the range, you can test out new weapons and work on your aim.
A strzela
Management will be inspecting at sixteen hundred hours.
automatycznie. I teraz dla wszystkich ludzi, którzy mają padaczkę, przestańcie patrzeć, ostrzegam.
Please do not damage the store.
Bo ten karabin, jak nacisnę spust, zacznie tak napieprzać światłem, że aż mi się czasami robiło niedobrze, więc przestańcie, na serio. Uwaga, strzelam. Jed- jeden karabin na razie. Wezmę teraz drugi. Dwa karabiny. Akimbo bitch.
It usually works best if you shoot guns, not throw them.
Tak więc pizga po oczach jak cholera. Dobra, ale to będzie na tyle. Ja się z wami żegnam. To będzie na tyle. Tak więc do zobaczenia, do usłyszenia. Na razie, do następnego. Hej!
Ready to start work? Here's where you choose your job.